Czas na celebrację, czas na zabawę, czas na świętowanie. Może być przed Tobą jakieś przyjęcie, może być przed Tobą jakaś ważna uroczystość i energia wskazuje, że jest to dla Ciebie czas na to, aby na chwilę zwolnić, aby na chwilę zapomnieć o Twoich troskach, więc na tym przyjęciu, na tej zabawie nie myśl o pracy, nie zastanawiaj się nad tym, co ma być za tydzień, czy co tam na Ciebie czeka. Energia wskazuje, że czas dla Ciebie na to, aby być bardziej obecnym w chwili, aby bardziej doceniać to, co dzieje się tu i teraz w Twoim życiu. Zobaczymy, co jeszcze chcą Twoi aniołowie, abym Tobie przekazała w tej sytuacji. Co jeszcze jest tutaj ważnego dla tej osoby? Co jeszcze powinnam przekazać? Jaka jest anielska wiadomość? I ten gołąbek tutaj jest ważnym sygnałem, więc Twoje zamartwianie się odpycha od Ciebie błogosławieństwa. Widać, że niepotrzebnie tak bardzo się denerwujesz, niepotrzebnie tak bardzo się martwisz i energia mówi o tym, żeby ten ciężar Twoich zmartwień oddać Bogu, oddać Wszechświatu. Zaufaj, że jest tutaj ta wyższa siła, która nad Tobą czuwa, która Ciebie prowadzi, że nie musisz mieć wszystkiego cały czas pod kontrolą. I właśnie ten czas na zabawę jest dla Ciebie teraz niezwykle ważny. Czas z bliskimi, czas odpoczynku, czas tej dziecięcej zabawy. Mamy tutaj kolejne potwierdzenie. Twoi aniołowie czy Twoi przewodnicy duchowi bardzo teraz Ciebie do tego zachęcają, żeby na chwilę zwolnić, żeby na chwilę odpocząć, żeby poczuć się jak dziecko, żeby spędzić czas z tymi osobami, które teraz są dla Ciebie ważne, które są dookoła Ciebie. Coś jeszcze? Czy coś jeszcze powinnam powiedzieć? Co jeszcze jest ważne tutaj, co do mnie przychodzi, to to, że jesteś w połączeniu z wszechświatem, jesteś w połączeniu z wyższą siłą i jesteś cały czas chroniony i nie musisz być cały czas na maksymalnych, wysokich obrotach, mimo tego, że przeszłość pokazała Tobie co innego, że w przeszłości mogłeś czy mogłaś dużo cierpieć i być zdanym tylko na siebie, bo tutaj też ta dziewiątka monet się pokazuje, że Twoja niezależność i Twoja siła tak bardzo była ważna w Twoim życiu, że Ty teraz boisz się odpuścić kontrolę i boisz się odpocząć. Jednak daj sobie chwilę na to, żeby czasem zwolnić i się zrelaksować. To jest dla Ciebie teraz niezwykle ważne, żeby odpocząć, żeby zrozumieć, że nie zawsze musisz mieć wszystko pod kontrolą i